Ja nie wierzę, dziś jest najlepszy dzień w moim życiu, ponieważ będę mógł posłuchać po raz pierwszy piosenki Luczek i Pimpek Kości. Wszędzie są reklamy tej piosenki, nawet na moim telewizorze. I nie mogę się doczekać, żeby pójść posłuchać tej piosenki po raz pierwszy. A jeżeli wy już słuchaliście piosenki i wam się podoba, to zostawcie łapkę w górę. Zobaczymy, jak was dużo jest, którzy lubią piosenkę Luczka. I nie zapomnijcie strzelić suba. Muszę iść szybko po Szarkiego, bo on też jest wielkim fanem Pimpka i Luczka i też na pewno będzie chciał posłuchać tej piosenki teraz. Szarki, otwieraj ty... Ej, Szarki, gdzie ty jesteś? No nie, Szarkiego niestety nie ma, więc sam będę musiał posłuchać piosenki Luczek i Pimpek Kości. Chodźmy już jej posłuchać po raz pierwszy. Chwila, dlaczego to jest zamknięte? Przecież to zawsze było otwarte. No nie, i teraz nie posłucham tej piosenki, ja jestem największym fanem Pimpka i Luczka. Ale poczekajcie, tu jest jakaś skrzynka i ona mi śmierdzi, bo jest taki czerwony przycisk, a dookoła są wszędzie kraty. Więc otwórzmy tą skrzynkę, a w środku mamy książkę? No nie, nie śmiejcie się tylko ze mnie, bo tak średnio potrafię czytać. Ale przeczytajmy, co tam jest napisane. Niestety piosenki nie posłuchasz. Pimpek ukrył gdzieś miniaturkę do piosenki, bez tego nie posłuchasz piosenki Luczek Pimpek Kości. Odszukaj miniaturkę i drzwi się otworzą. Czyli widzowie, musimy odszukać teraz miniaturkę, ale chwileczkę, przecież na moim domku jest miniaturka. No chyba że nie o tą miniaturkę chodzi. W takim bądź razie klika ten guzik i przeniosą mnie teraz na głupią mapę, bo muszę skakać po tym wielkim parkurze, a ja nie potrafię robić parkurów, one są mega ciężkie dla mnie. A przez to, że Pimpek ukrył gdzieś miniaturkę, muszę teraz ją odszukać, żeby mi pozwolili posłuchać piosenki. A więc zaczynam skakać tylko po to, żeby odnaleźć tą miniaturkę i posłuchać piosenki. Po raz pierwszy Luczek Pimpek Kości. Więc nie zatrzymuję się i biegnę i przechodzę ten mega ciężki parkour, który jest naprawdę trudny, bo gdyby nie te drabinki, to bym sobie nie dał rady. Ale staram się skakać z każdej mojej siły i przechodzić ten parkour, chociaż jestem mega noobem w parkour, to idzie mi bardzo dobrze. Aż za bardzo dobrze, pewnie się coś zaraz zepsuje i wpadnę do tej lawy. Ej, tam jest jakaś skrzynka. Ej, tam jest jakieś przejście. I gdzie ja mam iść teraz? Do tamtego przejścia czy do tamtej skrzynki? Wiecie co, chyba pójdę do tamtej skrzynki, bezpiecznie będzie. Tylko muszę naprawdę ostrożnie, bo to jest cienka szyba i w każdej chwili mogę wpaść do tej lawy. I uwaga, odważny skok i otwieramy skrzynkę, a w środku było zdjęcie części miniaturki od Luczek Pimpek Kości. Więc chyba muszę ich nazbierać troszeczkę więcej. Dlatego wróćmy tutaj i skoczmy teraz na ten blok i zobaczmy, dokąd nas to doprowadzi. Mamy kolejną skrzynkę, a w tej skrzynce kolejny obrazek z Luczek Pimpek Kości. Teraz się muszę dostać jakoś do tamtego miejsca. Tylko w jaki niby sposób mam się tam dostać, jak tu nie ma żadnej drogi? Ej, chwileczkę, u góry jest coś takiego. Czy jeżeli będę... Tak, to są niewidzialne bloki, więc muszę iść teraz tak, jak pokazuje mi ta trasa nade mną i nie mogę się wcale śpieszyć, bo jak się będę śpieszył, to się diabeł będzie cieszył. <laughs> Dlatego powolutku musimy przejść ten labirynt niewidzialnych bloków. I teraz muszę doskoczyć w to miejsce, udało mi się. I tu był kolejny obrazek Luczek Pimpek Kości. I chyba musimy te wszystkie obrazki umieścić w dobrej tutaj kolejności, tylko nie mam pojęcia, jak te obrazki będą wyglądały. Ale wydaje mi się, że Luczek będzie gdzieś w tym miejscu chyba, więc postawmy zdjęcie jedno tutaj. To zdjęcie nie mam pojęcia, gdzie umieścić. Spróbuję najpierw je dać tutaj, a to zdjęcie, co mam teraz w rączce, oto właśnie, dam tutaj na środek. I chyba pasuje to moje ustawienie. Coraz Lepiej to wygląda. Ale brakuje nam dalej trzech obrazków, więc chodźmy szybko je zdobyć. Więc klikam guzik i przeniosło mnie do labiryntu, więc musimy teraz iść tym labiryntem i odszukać kolejnych tutaj obrazków. Tylko nie mam pojęcia, gdzie iść, bo ja jestem słaby w chodzeniu w labiryntach. Zawsze się gubię. Prawo. O, skrzynka. A w tej skrzynce kolejny był obrazek do kolejnej miniaturki. Brakuje nam jeszcze dwóch, tylko gdzie one mogą być schowane, bo ja się już naprawdę tutaj zgubiłem. Ja chodzę i dostałem teraz kolejny obrazek do uzupełnienia tamtego zdjęcia. Jeszcze jeden chyba obrazek powinien być w tym labiryncie w sumie, ale gdzie on będzie, to nie mam pojęcia. Znowu zgubił. O nie, skrzynka. I ostatni obrazek, który zdobyłem, chyba będzie tutaj, a ten obrazek będzie w to miejsce i mamy teraz uzupełnioną całą tablicę obrazkiem. I nagle się wszystkie drzwi otworzyły do tego miejsca, więc chodźmy posłuchać tej piosenki. I cała piosenka jest przede mną i najpierw ją obejrzyjmy, więc zobaczmy najpierw, jak wygląda teledysk i skupmy się na nim, a później posłucham piosenki. Więc odpalam ten filmik i zobaczmy, jak się prezentują. Ale fajne to są ich domki, ciekawe, o czym oni teraz śpiewają, bo chcę najpierw się skupić na teledysku, a potem na piosence. Ale widzę, że Pimpek wchodzi do swojego domku i zamienia wszystko na czerwone, tylko chyba jest smutny na coś. Burczy mu w brzuszku, bo nie ma kości. I zagląda i szuka wszędzie tej kości tutaj gdzieś w szafkach i znalazł stare zdjęcie z Luczkiem. I ten Luczek jest dzieciakiem, <laughs> ale zabawne. Ciekawe, w czym on był przed chwilą zakochany. Myśli o tym, że jest najlepszy, a Pimpek jest zdenerwowany o coś, nie mam pojęcia o co, a Luczek chce mu dać chyba w nagrodę kość za to, żeby nie był smutny. I Pimpek ma teraz cały też kości. I to wszystko dzięki Luczkowi, bo mu dał jedną kość. I teraz z tych kości Lu- Pimpek buduje jakieś wieże. Ciekawe, co będzie dalej. Ej, domek cały z kości sobie wybudował, a Luczek ma teraz jeszcze więcej kości. Co tu robi Karaluch? Wypadł! Zobaczcie, Pimpek teraz szuka kości. Ej, o co chodzi w tym teledysku? Wszyscy budują jakieś wieże z tych kości. Cała piosenka jest o kości? No w sumie tak, tytuł się nazywa Pimpek Luczek Kości. Ej, Luczek znalazł chyba ostatnią kość i się w niej zakochał, a Pimpek szuka dalej jakiejś kostki. Ej, on ma jakąś fajną koszulkę. O nie, to jest chyba kość Pimpka albo Luczka, nie wiem, ale chyba się zaraz pokłócą o coś. Proszę, nie kłóćcie się o nic, bo jestem waszym fanem. Ej, oni się będą zaraz bić o tą kostkę, spokojnie, dam wam jakąś kość. Bo ja mam tak dużo kości, więc każdemu pieskowi mogę teraz dać po kosteczce. A oni się cały czas biją o jakąś jedną kość, a ja mogę mój... Patrzcie, maczcie, wszyscy kości. O nie, gonią ją, gonią tą kość, która jest w wodzie, dogońcie ją, proszę, bo się zepsuje wtedy, ale ona im ucieka. Ona chyba nie chce, żeby ją wzięli. Ej, zdecydowanie oni ją gonią, a ta kość przed nimi ucieka. No to czemu ją gonią? Przecież ta kość ich chyba nie chce w takim bądź razie. Jestem mega ciekawy, o czym oni śpiewają, więc się zaraz tego dowiem, jak się skończy teledysk. I powiem tak, teledysk oceniam dziesięć na dziesięć, bardzo fajny i ładny i śmieszny, zwłaszcza to, że im ta kostka uciekała. I teraz słuchamy piosenki. Licie sobie Pimpek do domku, to już wiemy, bo oglądaliśmy teledysk. Czerwony rzeczy. Ej, bardzo fajna jest ta piosenka, nie sądziłem, że mi się spodoba. Początek. Pimpuś szuka kości sobie, jak widzimy. I teraz zobaczcie na to zdjęcie, biedacy. Nie no, ta piosenka jest świetna i podoba mi się to, jak oni śpiewają. I uwaga, zaraz będzie refren, wszyscy razem. Gość, kość i nie mam dość, dość. Chcę tylko kość, kość.
Tylko kość! A nie, no ten refren jest świetny, nie sądziłem, że im tak dobrze wyjdzie. Zobaczcie te efekty, wszystkie kręcenia. Domek się zamienił nawet w kość. A to dopiero jak Luczek tutaj śpiewa teraz superancko. Kość i chcę tylko dość, dość, chcę tylko kość. Kość, chcę tylko... To nie znam tekstu, przepraszam, pierwszy raz to słucham. Wow, ale on ma super koszulkę, Luczek, też taką bym chciał. Zobaczcie, tu ma kość. O, Pimpek biegnie teraz, bo zabierze ją. Oddaj mi kość! Ej, coraz więcej znam tego tekstu. O, i teraz będzie najlepsze. Jak ta kostka będzie przed nimi uciekała, to jest najlepszy moment. trzy, dwa, jeden, teraz! Kość, kość, nie mam dość, dość. Ale świetnie mi idzie to śpiewanie, powinienem z nimi zaśpiewać chyba piosenkę. <laughs> Kość, nie mam dość, dość. Tylko kość, kość. Taka prawda, ja w tej piosence znam tylko słowo kość. Tylko kość, kość i tylko kość. A ciekawe, czy dogonią tą kość, bo w sumie nie zwróciłem wcześniej uwagi, czy ją dogonili. Ale ma fajną koszulkę Luczek. I można ją kupić u Luczka na sklepie. Nie wiedziałem o tym, że można kupić jego koszulkę, chyba sobie taką kupię. A w ogóle ciekawe, jak Luczek i Pimpek wyglądają. Aż muszę chyba iść to sprawdzić. Szarki, nie wiem jak ty, ale chciałbym naprawdę zobaczyć prawdziwą twarz Pimpka i Luczka, jak wygląda w prawdziwym życiu.
Ja to samo, Didi, nie mogę się doczekać, aż zobaczę ich prawdziwą twarz.
Cześć, słyszałem, że wy chcielibyście poznać prawdziwe twarze youtuberów.
Zgadza się, mega się zastanawiamy, jak wygląda prawdziwa twarz Luczka, Pimpka, Nubka i Ptysia.
No to świetnie się składa, bo ja ich kiedyś uczyłem w szkole i mam ich zdjęcia klasowe, <laughs> dlatego mogę wam je pokazać.
Niech pan nam pokaże lepiej te zdjęcia, bo nie mogę się doczekać, żeby je zobaczyć.
To chodźcie teraz do mojego gabinetu i wam wszystko pokażę. Ale to nie jest takie proste. Myśleliście, że będzie tak łatwo. Musicie wykonać zadania, żeby zdobyć ich twarze i tutaj możecie to zrobić.
Co? Przecież miałeś po prostu nam pokazać ich twarze, a nie, że musimy teraz coś robić. Przecież ja się szybko męczę i nienawidzę parkurów i mogę się założyć, że zrobiłeś coś takiego.
Tego wam nie zdradzę, bo zaraz sami się dowiecie, dlatego idźcie to robić.
No dobra, Szarki, którego youtubera najpierw wybieramy?
To Didi, wybierzmy może Pimpka.
No dobra, to w takim bądź razie jestem mega ciekaw, jak on wygląda, więc uwaga, klikam! Znajdź pięć kości Pimpka, gdzie ja mam niby znaleźć te kości Pimpka? Przecież tu nawet nie masz żadnej łopaty do kopania.
Tutaj masz łopatę do kopania i znajdź pięć kości Pimpka.
O, dziękuję, Dogdeju, że mi dajesz tą łopatę, bo właśnie jej potrzebowałem. I znalazłem jakąś skrzynkę, ciekawe co w niej jest. Ej, mamy pierwszą kość, więc trzeba ją umieścić w tej ramce. I teraz musimy iść kopać i szukać kolejnych kości. I znalazłem kolejną skrzynkę, która była niestety pusta. Ale postaram się zaraz znaleźć kolejne skrzynki, tak żeby znaleźć jak najwięcej tych kości, żeby Pimpek nie był smutny, że zgubił swoją kość. I mam kolejną skrzynkę, a w środku kolejna kość. Chodźmy ją umieścić teraz do tej ramki, tylko pytanie, dlaczego ta kość jest cała tęczowa? Mam nadzieję, że ona jest jakaś lepsza. I kolejna skrzynka, ale ona była pusta. No nie, szukam dalej. Jakie to jest mega ciężkie. Dlaczego Pimpek tak pochował te wszystkie swoje rzeczy? I mamy kolejną kość. Jest już to trzecia kość, więc mogę ją umieścić. Brakuje nam jeszcze tylko dwóch kosteczek. Tylko pytanie, gdzie one mogą być ukryte? W tej skrzynce niestety nie ma kości, więc idę dalej szukać. Mam nadzieję, że ją Ej, tu jeszcze nie kopałem, może tutaj coś będzie. I mam skrzynki? Nie, też jest pusta. Dlaczego te skrzynki są puste? Dajcie mi jakąś pełną. I w tej nie, ta też jest pusta. No nie wierzę, brakuje mi jednej kości zwykłej i jednej tęczowej. A coś czuję, że gdzieś tutaj może być ta skrzynka. O, czy to jest... Nie, ta też jest pusta. Ja już nie mam pojęcia, gdzie mam kopać, przecież wszystko już wykopałem prakt. O, uwaga. Jest, mamy kość zwykłą białą. Umieśćmy ją teraz tutaj i została nam ostatnia tęczowa. I wykopałem już tyle tej ziemi, że nigdzie nie było tej tęczowej kości. I zostało mi tylko jeszcze tutaj wykopać i mam nadzieję, że gdzieś tutaj będzie ta kość. Ej, co to za świecąca skrzynka? A w niej jest świecąca kość, więc mogę ją tutaj dać. I co, Szarki, jesteś gotowy, żeby zobaczyć prawdziwą twarz Pimpka?
Pytasz jeszcze? Oczywiście, że jestem.
Uwaga, trzy, dwa, jeden. No nie, no znowu jest zamazana, nic nie widać.
Didi, to jest oszukane, on nas oszukał.
No właśnie, nas oszuka. Muszę iść teraz szukać Pimpka specjalnie, żeby przekupić znowu kolejną osobę.
Didi, ja wiem, gdzie będzie Pimpek i na pewno będzie w baku, więc chodźmy tam.
No dobra, Szarki, to chodźmy tam i zobaczmy, czy on będzie coś zamawiał. Wiedziałem, Szarki, że go tutaj spotkamy. Pimpek, teraz ty mi lepiej powiedz, jak wygląda twoja twarz.
Nie interesuj się, jak wygląda moja twarz, bo jem sobie właśnie cheeseburgera, więc mnie zostaw.
Nie, bo twój nauczyciel ze szkoły mi powiedział, że mi pokaże, jak wyglądasz i mnie oszukał, bo całe zdjęcie jest zamazane i nic nie widać, więc mi proszę, pokaż, jak wygląda.
Nie, Didi, nie pokażę ci, jak wyglądam i daj mi już spokój.
Pimpek, nawet jak ci dam takiego super wielkiego hamburgera?
O dobra, za takiego hamburgera mogę się zgodzić. Czekaj, już ci pokazuję w takim razie, tylko daj mi go.
Nie mogę się doczekać, Szarki, żeby zobaczyć jego twarz, tylko się skup i rób zdjęcie z ukrycia.
I co, jak wyglądam?
Co ty tak wyglądasz w prawdziwym życiu? Co ty mówisz?
No ale co, wyglądam przecież normalnie.
Nie no, nie, nie wyglądasz zupełnie, w ogóle nie wyglądasz normalnie. Myślałem, że wyglądasz jak piesek trochę.
No przecież trochę wyglądam, nie?
No tak, no ale twoja twarz nie wygląda jak pies. No trudno, kolejny youtuber mnie zawiódł. Szarki, co o tym sądzisz?
Beznadzieja, Didi, w ogóle nieopłacalny biznes. Chodźmy stąd ko- po kolejnych youtuberów.
Tylko straciłem hamburgera, myślałem, że on lepiej wygląda. Dobra, to został nam teraz tylko Luczek do zobaczenia i mogę się z tobą założyć, że na pewno będzie znowu zamazane zdjęcie.
O to nie musimy się zakładać, bo to jest Didi pewne. Dobra, klikaj to.
Dobra, to klikam. Niosą mnie teraz gdzieś na świat Luczka, coś taki malutki ten świat i nie mam pojęcia, co ja mam tutaj zrobić, ale zobaczcie, tu jest jego stanowisko, a tu powinny być jego przyciski. Za subskrypcję z YouTube'a nie ma żadnego przycisku. Chyba muszę znaleźć wszystkie teraz przyciski i mu je tam podłożyć na miejsce. A tu jest pierwszy srebrny przycisk, więc bierzmy go stąd i odłóżmy go na jego miejsce, które powinno być tutaj. Musimy znaleźć jeszcze dwa srebrne i trzy złote. I dlaczego ten srebrny jest obok śmietnika? Nie powinien on tutaj być. Ten srebrny przycisk powinien wisieć tutaj na ścianie, gdzie jest jego miejsce. Ciekawe, gdzie są te złote ukryte. I chyba znalazłem ten jeden złoty, który jest tam nad górze, na domku. Tylko nie mam jak tam wejść. W takim razie muszę poszukać jakichś innych przycisków, które mogą być pochowane w różnych miejscach, na przykład... O! Na przykład tu może być złoty. Więc odłóżmy go teraz na swoje miejsce i poszukajmy reszty. Tylko nie podoba mi się to, że tam mogą być jakieś przyciski, a tu jest strasznie dużo węży, które mogą mnie zaatakować. Zobaczcie, One na mnie się patrzą. A ja się boję węży. Ale muszę tutaj wejść, żeby ocalić te przyciski. O, i tu był jeden srebrny przycisk. Czy są tu jeszcze jakieś przyciski? Chyba tu żadnego nie ma już. O, tu jest drabinka na domek Luczka. W takim bądź razie weźmy teraz ten przycisk z dachu. I wydaje mi się, że tutaj coś jeszcze... Ej, patrzcie! Tu był złoty przycisk, ja go wcześniej nie widziałem. Odłóżmy teraz te przyciski na swoje miejsce. Na szczęście udało mi się to wszystko zrobić i teraz uwaga, Szarki, trzy, dwa, jeden. Co? On tak wygląda niby?
No tak wygląda, nawet nie wiesz jak, bo jest zamazane, Didi, musimy go znowu znaleźć.
Ale zobacz, on ma jakiś garnitur, jakby był jakimś biznesmenem ten Luczek.
E, no w sumie tak, a może jest biznesmenem?
To wie, to chodźmy go teraz poszukać i niech nam lepiej pokaże swoją twarz. Szarki, zobacz, to jest willa Luczka, więc na pewno tutaj Luczek mieszka i faktycznie chyba jest biznesmenem, bo ma potężną, wielką chatę. Luczek, proszę wyjdź do nas na chwilę.
No ja nie mogę, znowu ci cholerni widzowie, czego wy ode mnie chcecie?
Nie wierzę, że to ty, ale posłuchaj teraz mnie. Twój nauczyciel z dawnej szkoły powiedział mi, że mi pokaże twoją twarz, ale mi jej nie pokazał, bo jest całe zdjęcie zamazane.
No i co mnie to obchodzi?
Proszę, pokaż mi swoją prawdziwą twarz, bo nigdy jej nikt nie widział, a chciałbym ją zobaczyć.
Nigdy ci jej nie pokażę, chyba że...
Chyba że co, wszystko zrobię dla ciebie.
No chyba, że dacie mi coś do jedzenia, bo akurat jestem głodny.
Zostały mi tylko resztki popcornów, wystarczą ci?
Ekstra, uwielbiam popcorn. No dobra, spoko, w takim razie bądźcie gotowi, bo wam pokażę i zaraz stąd spadam.
Nie mogę się doczekać, Szarki, rób zdjęcia też Luczkowi, bo to będzie naprawdę jedyna taka okazja w życiu, żeby zobaczyć jego prawdziwą twarz.
No i zobaczcie na to.
Co? Twoja twarz tak wygląda? Ej, faktycznie wyglądasz trochę na biznesmena.
No, mówiłem wam, wyglądam ekstra. Dobra, to wszystko, nara.
I co, Szarki, sądzisz o tym, o twarzy Luczka?
Sądzę, Didi, że była, no tak jak na zdjęciu w sumie, no więc ekstra.
Nie wierzę w to, że zobaczyłem jego prawdziwą twarz. To było najlepsze moje przeżycie w życiu.